5 błędów, które robię zazwyczaj podczas treningu. Dużo ludzi robi te błędy i nawet nie wie o tym. Właśnie teraz będziemy to rozważać. Błąd numer 1. Trenujesz bez planu i nie wiesz, co robić. Zazwyczaj ludzie przychodzą na siłownię albo ćwiczą w domu i nie wiedzą, co robić. Ponieważ ktoś ich tam zmotywował na YouTubie, jakiś influencer
Do it! Just do it!
i powiedział, że musicie iść na siłownię, żeby było wam dobrze i by czuliście się dobrze. Oczywiście ten człowiek przychodzi na siłownię, nigdy jeszcze tam nie był i nie wie, co robić. Idzie, robi martwy ciąg, bierze za dużą wagę i robi sobie jakieś uszkodzenie. Dlatego, jeżeli idziecie na siłownię, to najlepiej jak weźmiecie sobie trenera. Oczywiście, jak nie macie środków, żeby sobie już wynająć trenera, patrzcie sobie na YouTubie. Na YouTubie jest dużo filmików, czy nawet na moim kanale, jak ćwiczyć. Musicie od razu, jeżeli chcecie ćwiczyć, iść na siłownię. Możecie zacząć w domu z pompek, z podciągań. I zawsze, moi drodzy, zawsze przed treningiem najlepiej sobie zrobić jakiś malutki taki plan. Nie trzeba wszystko rozpisywać do końca, ale chociaż malutki, jakie mięśnie dzisiaj robię i jakie ćwiczenia. Błąd numer 2 to jest bardzo duży trening, czyli robisz treningu za dużo. Czyli na przykład jeszcze raz oglądałeś jakiegoś influencera na YouTubie, zmotywowałeś się i chcesz robić, ćwiczyć. Ćwiczę teraz, ćwiczę już, ćwiczę jak najwięcej. Oczywiście to zadziała na początku, jeżeli jesteście nowym, ale później po pół roku masę mięśniową będziecie nie nabierać, a tylko spalać, ponieważ będzie przetrenowanie, przemęczenie i to skutkuje skutkami ubocznymi, tak jak już powiedziałem, przetrenowanie i przemęczenie. Jeżeli chcecie ćwiczyć prawidłowo, to zaczynajcie od pół godziny i myślę, że do godziny treningu wystarczy na pewno. Oczywiście zależy jaki to trening, może to być full body i wy możecie się zmęczyć za 20 minut, a może to być trening siłowy, w którym się zmęczycie za godzinę. Wszystkim jest różnica, to jest indywidualne, ale moi drodzy, głównym indykatorem, czy trening był prawidłowy, czy nie, to kiedy kończycie trening, macie jeszcze energię, macie dużo energii, endorfinów. Wtedy trening skończony prawidłowo. Nawet jeżeli kończycie trening, a chce wam się jeszcze więcej coś dorobić, nie po planu, no to nie róbcie tego. Zróbcie tego na innym treningu, żeby zostawić ten ogień, ten zapał na kolejny trening. A jeżeli, moi drodzy, idziecie po siłowni, po treningu, zmęczeniem totalnym, nie możecie ciągnąć nogi, klata was boli, no to, moi drodzy, nie jest to prawidłowe. Jeżeli nic nie boli, to oczywiście to nie znaczy, że mięśnie nie rosną, oni rosną. One przyzwyczaili się już do treningu. Więc, moi drodzy, nigdy się nie przemęczamy. Oczywiście przemęczyć się można. Chodzi mi o to, żeby po treningu nie czuć się, że jesteście zabici albo coś. Po treningu musicie czuć się na podniesieniu, musicie czuć energię, że chcecie coś robić. I tak jest prawidłowy skończony trening. Numer 3 to pomijasz właściwą technikę ćwiczeń. Oczywiście dużo ludzi mówi, oni dużo się podciągają, dużo robią pompek, dużo wszystkiego, na klatę dużo wyciskają 100 kilo, a tak naprawdę nie w całej amplitudzie.
Wiem, oczywiście jest to cheating, jest to... Nie powiem, że to jest niedobre, bo oczywiście ma to miejsce być. I na przykład w moich filmikach też oglądaliście o podciąganiach, mi ogólnie chodzi, że dużo ludzi mówiło, że ja pociągam się zero, ponieważ mam zero amplitudy, że nie wyciągam do końca łokci. Moi drodzy, jest to taka różnica, w pociąganiach ma miejsce to być. W pociąganiach mamy się prawo nie podciągać do końca, nie prostować ręce, ponieważ w pociąganiach, kiedy robimy tak, tak, nie zarzucamy swoją szyję za poprzeczkę i nie pociągamy się do samego końca, działają nam plecy. A jeżeli pociągamy się tak, nie opuszczamy się do końca, działa nam biceps. Jeżeli pociągamy się w dolnej fazie, działają nam bardziej plecy. Jeżeli w górnej, to działa nam bardziej biceps. I może to być. I oczywiście nie potrzebno zwracać na to uwagi każdemu, że on nie robi to do końca, ponieważ może dla niego to jest jakieś psychiczne przejście, że zrobił cheating i zrobił o 2 razy więcej. Może i tak, nie trzeba sądzić takich ludzi i krytykować. Ale jeżeli ktoś chce postawić nowy rekord i porównywać się z innymi, to już wtedy trzeba tą pełną amplitudę zrobić tak, jak to jest w regulaminie. Błąd numer 4 to pijesz dużo wody lub białka podczas treningu. Moi drodzy, wiem, że naoglądaliście się influencerów, mówią wam, że trzeba pić białka, bo wam się mięśnie spalą. Oczywiście to jest nieprawda, bo ponieważ mamy dużo glikogenu, mamy dużo tłuszczu, mamy dużo energii w sobie. Jeżeli jeszcze przedtem zjedliśmy posiłek węglowodanowy, białkowy, no to oczywiście żadne mięśnie nam się nie spalą i nie trzeba zapychać z całej siły. Zrobiliśmy 2 podejścia na pompki i od razu białko. Nie po co. Możemy białko wypić po treningu i będziemy się lepiej czuć. Bo zazwyczaj kiedy się wypije białko podczas treningu i zazwyczaj w tym białku, w proszku jest maltodextroza, która zwiększa nasze jelita z takich, można powiedzieć, płaskich, robi się takie i czujemy natężenie brzuchu i jest nam niedobrze. Więc ja z tego nigdy nie korzystałem. Podczas treningu tylko wodę piłem. Więc moi drodzy, jak sobie chcecie, jak sobie życzycie, jakie macie uczucie. Ja na przykład czuję się niedobrze, kiedy używam białka podczas treningu. Ja piję tylko wodę i malutkimi łykami, niedużymi. Numer 5. Cały czas ktoś się gapi w telefon albo rozmawia przez niego. Moi drodzy, trening to jest taka sztuka, w której się koncentrujemy na sobie. Nie ma nikogo więcej, tylko jesteśmy my. Oczywiście na siłowni, jeżeli ktoś do was podejdzie, się zapyta, jak zrobić to ćwiczenie, jak to, oczywiście wytłumaczcie mu, pomóżcie człowieku. Ale jeżeli wy idziecie na siłownię i bierzecie telefon i gapicie się w niego, zrobiliście 5 pompek i sprawdzacie sobie Instagrama. Moi drodzy, jest to totalna bzdura. Oczywiście ja rozumiem, bo ja wykorzystuję, na przykład ja wykorzystuję telefon do słuchania muzyki. Oczywiście to ma miejsce być, bo z muzyką się lepiej ćwiczy. To każdy wie i każdy, ja myślę, że to robi. Ale jeżeli jeszcze raz ćwiczymy, robimy 10 czy 20 pompek i od razu idziemy gapić się w Instagrama, no to nic nam to nie pomoże.
Kiedy jesteśmy skoncentrowani, kiedy nasza psychika jest skoncentrowana w 100% na to, co robimy teraz, wytwarza nam się dopamina długostrefowa, endorfiny nam się wytwarzają i jesteśmy skoncentrowani na mięśniach, na pracy. A jeżeli tutaj jesteśmy skoncentrowani na pracy, a tutaj jesteśmy skoncentrowani na Instagramie, że ktoś coś tam robi, to nasz mózg nie wie, co się dzieje. Nie wie, czy on ma ćwiczyć mięśnie, czy ma się relaksować i oglądać Instagrama. Więc moi drodzy, zastanówcie się nad tym. Uważam, że ten ostatni błąd to jest najgorszy błąd, który popełnia każdy. Nawet jeżeli ktoś dzwoni, moi drodzy, ile mamy ważnych wiadomości i ktoś do nas dzwoni? 5%. 55% ktoś dzwoni do was, żeby pogadać o niczym. Zazwyczaj tak jest. Więc moi drodzy, ile trening idzie? Godzinę. Godzinie sobie poćwiczcie, jeżeli ktoś dzwoni, to zrezygnujcie z tego i przydzwońcie po treningu. I wtedy będziecie się lepiej czuć, aniż wtedy, kiedy robiliście pompki i oglądaliście Instagrama, wtedy no rzadko ktoś czuje jakieś takie napełnienie i dlatego ludziom się nie chce ćwiczyć. A kiedy skoncentrowaliśmy się na jednym, robimy jedno, wiemy co robić, wtedy jest super. Z mojego doświadczenia to wiem. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam ten się filmik spodobał, że te 5 błędów przestaniecie robić i że nie popełniacie ich. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, jakie jeszcze filmiki na temat chcecie zobaczyć i zobaczymy się wkrótce.